Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test odkurzacza z funkcją mopowania od Ryobi, model RHFC18BL. Zapraszam na film. No dobrze, słuchajcie, mamy najnowszy odkurzacz z funkcją mopowania od Ryobi na akumulatory serii OnePlus. Oczywiście jest to współpraca, sprzęt dostałem od Ryobi. Ryobi nie weryfikuje, słuchajcie, moich filmów przed publikacją i nie płaci mi żadnej gotówki za te filmy. Typowe testy. Dobrze, słuchajcie, nowość, niedawno się to pojawiło u nas w sprzedaży. Nie ukrywam, że odkąd widziałem zapowiedź, to naprawdę jako osoba, która posiada dwuletnie dziecko, naprawdę chciałem to przetestować i zobaczyć, jak to się spisuje. Słuchajcie, pierwsza rzecz, w ogóle na stronie Ryobi to się nazywa jako odkurzacz 3 w 1. Szczerze mówiąc, zobaczcie, nawet na kartonie po angielsku jest to nazwane 3 w 1 Hard Floor Cleaner, czyli ja bym to nazwał raczej bardziej urządzeniem do czyszczenia, bardziej mopem niż odkurzaczem. Bym to nazwał mopem z funkcją odkurzania, a nie odkurzaczem. Dlaczego? No o tym będzie za chwilę. Ogólnie powiem tak, jak widzicie, odkurzacz jest brudny, bo oczywiście najpierw chciałem go troszeczkę poużywać, żeby móc więcej powiedzieć na jego temat i ten film podzielimy tak mniej więcej standardowo, czyli na początku o nim opowiem, pokażę Wam, jak jest zbudowany, jakie ma parametry, potem zrobimy sobie jakieś testy typu coś rozlejemy, coś rozsypiemy, a na koniec będą moje przemyślenia właśnie już po kilku dniach użytkowania. Słuchajcie, odkurzacz spory, oczywiście nie mieści mi się w kadrze. Konstrukcja, słuchajcie, jest taka, że silnik i cały tutaj ciężar jest na dole, odkurzacz jest ciężki. Ja sobie zerknę tylko na opakowanie, czy są tam podane kilogramy, bo na pewno na stronie Ryobi były, ale obstawiam, że to jest coś w okolicach 5 kg, z tym, że jako że właśnie silnik i wszystko jest na dole, tak, 5,2 kg bez akumulatora i to jest bardzo duża waga. I tak, odkurzacz jest ciężki, tylko że samo prowadzenie, od razu mówię, że jest bardzo fajne, bardzo dobrze działa tutaj ten przegub, a to przez to, że ciężar jest na dole, tak od połowy w dół powiedzmy, to nie czujemy tego. Oczywiście, jeżeli potrzebujemy go wnieść na schody, przenieść po prostu, no to ciężar odczujemy. Ale w samej pracy to nie przeszkadza. Jeśli chodzi, słuchajcie, o podstawowe parametry, to mamy 710 litrów na minutę, ciśnienie to 11,2 kPa, natomiast moc ssania to 35 R-watów. I to jest dosyć mało, dlatego też mówię, że bardziej jest to dla mnie mop z funkcją odkurzania niż odkurzacz. Nowe odkurzacze od Ryobi tam ponad 100 osiągają, więc różnica jest spora. Natomiast czy to jest mało? Oczywiście zobaczycie w teście praktycznym, no bo nie jest to taka typowa konstrukcja odkurzacza. Też pamiętajcie, że nie mamy tutaj możliwości podłączenia jakichś wąskich ssawek, żeby poodkurzać sobie czy narożniki, czy gdzieś w ścianach jakieś narożniki z pajęczyn, wiecie o co chodzi, gdzieś pomiędzy wypoczynkami. Nie, to właśnie nie jest typowy odkurzacz. Nie ma tutaj żadnych wymiennych małych szczotek. Silnik oczywiście jest bezszczotkowy. Co warte, słuchajcie, nowa seria odkurzaczy i też ten mop z odkurzaczem zwał jak zwał. Zobaczcie na kolorystykę, już nie są to sprzęty seledynowe. Są oczywiście akcenty seledynowe. Tutaj ograniczają się tylko do środka kółeczka i w środku filtra. Moim zdaniem bardzo fajne posunięcie ze strony Ryobi, ponieważ takie odkurzacze często stoją gdzieś na widoku, czy to w kuchni, czy gdzieś w korytarzu.
I jednak ten seledyn, mimo że designerski, wiadomo, komuś się może podać, komu nie, ale jednak gdzieś może razić w oczy w mieszkaniu. Natomiast taki stonowany czarno-srebrny plastik moim zdaniem dużo bardziej wpasuje się do większości naszych mieszkań. Słuchajcie, oprócz samego odkurzacza w zestawie mamy stację dokująco-czyszczącą, tak ją nazwijmy. Na czym to działa? Na jakiej zasadzie? Słuchajcie, stacja nie ma żadnego osobnego zasilania. Odkurzacz wkładamy, on tu się mi nie zmieści na wysokość, więc tutaj nie pokażę. Tutaj jest wycięcie na mop, tutaj jest mop, tutaj wchodzą kółka. I teraz tak, słuchajcie, tutaj jak widzicie jest przycisk do czyszczenia. Tutaj są styki, które aktywują odkurzacz, gdzie po prostu zacznie się tu kręcić mop, dozować trochę wody i on po prostu się oczyści. Ewentualną wodę, którą tu ścieknie, jeżeli odkurzacz wszystkiego nie ściągnie lub jeżeli po odkurzaniu zwykłego w mieszkaniu odłożymy i tu ścieknie, możemy wylać. Ten przycisk fajnie, bo jest do naciskania nogą. W zestawie, słuchajcie, co fajne, mamy zapasowy filtr i mamy także zapasowy mop. I to ma tutaj swoje miejsce, chociażby możemy odstawić tutaj sobie zapasowy mop. Natomiast tu jest taka kieszonka, czy ona jest typowo na filtr, to może, nie wiem, nie jestem pewien, bo nie wchodzi tutaj na wcisk, do czegoś to na pewno służy. Przyjrzyjmy się samemu odkurzaczowi, mopowi, zwał jak zwał. Na dole nasza cała szczotka z mopem. Pokażę Wam od dołu, jak to wygląda. Trudno, naprawimy. Słuchajcie, tutaj nic takiego nie ma. Tak naprawdę są tylko małe kółeczka do lepszego prowadzenia, port, którym się odkurzacz komunikuje z tą stacją i słuchajcie, tutaj jest uszczelka, żeby zagarniać nasz brud. Jest oświetlenie, tutaj mamy trzy silne diody LED, natomiast tutaj, czekajcie, ja go muszę złamać, tutaj mamy dwa przyciski do bardzo łatwego demontażu, żeby dostać się do naszego mopa i go wymienić. Idąc dalej, słuchajcie, mamy tutaj pojemnik na brudną wodę, co zresztą doskonale widzicie. I tutaj mamy system właśnie filtracji, czyli mamy filtr taki papierowy, materiałowy i od dołu jeszcze filtr siatkowy, który łapie tutaj zanieczyszczenia. W środku oczywiście jest pływak, który nam tutaj zabezpieczy odkurzacz przed nadmiernym napełnieniem. Mamy też wskaźnik max. No, widzicie, w jakim to stanie, nie będę tego otwierać, tak jak mówiłem, było to używane, żeby lepiej wypowiedzieć się na temat tego odkurzacza. Po przeciwnej stronie od zbiornika na brudną wodę mamy zbiornik na czystą wodę. Przycisk do demontażu, wszystko to działa banalnie. Słuchajcie, aha, w ogóle zapomniałem, w zestawie jest litr chemii. I tutaj mamy taką skalę, dokąd napełnić wodą i ile do tego dolać chemii. Jak widać, koncentrat mocny, bardzo mało się tego dodaje. Oczywiście proporcje, jak będziecie mieli inną chemię, już będą inne. To wszystko banalne w zasadzie, jeśli chodzi o jakieś tutaj czyszczenie, filtry, wymiany tutaj, no to jak widzieliście, wszystko jest bardzo proste. Pojemnik na akumulator szczelny, no bo odkurzacz ma IPX4 i teraz zobaczcie, jest on dosyć spory. Od razu mówię, najnowsza, największa dwunastka, czyli największy akumulator, jaki mamy w systemie Ryobi, nie zamknie się do końca. Prawie, prawie jest ok, zobaczcie.
Wiele nie brakuje, ale się nie zamknie. To oznacza, że każdy inny akumulator oprócz dwunastki wejdzie. Po dwunastce największym akumulatorem, słuchajcie, jest dziewiątka. I dziewiątka jak najbardziej wchodzi i się zamyka. No wiadomo, czas pracy takiego odkurzacza, no ogólnie odkurzacze, wszelkie odkurzacze są dosyć prądożerne. I słuchajcie, jeśli chodzi akurat o ten model, to na piątce przykładowo mamy podane 38 minut pracy, na ósemce 61 minut. W metrach to jest około 190 metrów na piątce przy tych 38 minutach. Tak podaje producent, z tym, że pamiętajcie, że są dwa tryby, jest też tryb turbo, więc to jest na pewno podane na trybie niższym, bo przeważnie tak robią producenci. Jak spojrzymy sobie dalej, tutaj mamy wskaźnik baterii i tutaj na tym czarnym, nie widzicie tego, bo te diody się zapalają, one tutaj nie są, jeżeli nie są aktywne, to nie są widoczne, więc to Wam pokażę. Jak odpalimy za chwilę odkurzacz, natomiast pokażę Wam jeszcze samą rękojeść. Tutaj mamy cały panel sterowania, czyli włącznik, wyłącznik, słuchajcie, tryb max i tryb dozowania wody z chemią, bo możemy też używać tylko wciągania, nie musimy zawsze dozować wody. Dobrze, teraz wziąłem go tutaj na podłogę w moim warsztacie, żeby w ogóle Wam pokazać właśnie, jak to działa. Słuchajcie, odpalimy sobie w ogóle, aha, no tak, co bardzo ważne, funkcja pionowego stania, tak, czyli funkcja parkingu, to się tak w sumie nazywa w odkurzaczach. Odpalimy go sobie w powietrzu. Zobaczcie, po odpaleniu odkurzacza, odkurzacz się nie włączy. Dlaczego? Bo szczotka jest w powietrzu, jestem w trybie parkingu, tak? Czyli dopiero jak opuszczę szczotkę na dół, czekajcie, skorzystam z nogi, to odkurzacz zacznie pracować. I teraz co bardzo fajne, zobaczcie, co się stanie, kiedy go odłożę w pozycji parkingu. Zobaczcie, co się dzieje. Gasi się mop, zwiększa się ssanie na chwilę i odkurzacz się wyłącza. Dlaczego się zwiększa ssanie? Domyślam się dlatego, żeby nie wyciekło, nie wypadło to, co odkurzacz przed chwilą ściągnął. I teraz ponowne, że tak powiem, złamanie odkurzacza, czyli no, ponowne po prostu dezaktywowanie z tego trybu, powoduje, że on automatycznie dalej pracuje. Odkładam i sam się gasi. Czyli jeżeli chcemy przesunąć sobie jakieś krzesło, jeżeli chcemy coś podnieść, schylić się, no to możemy go odłożyć w ten tryb parking i on sam się dezaktywuje. Jedyna rzecz jest taka, że po odłożeniu go w ten tryb pionowy, on przez chwilę chce kawałek pojechać. Zauważcie, pokażę Wam, o co chodzi. Odkurzacz pracuje, teraz ja go zaparkuję, że tak powiem, i puszczę i patrzcie, co się stanie. Widzicie? Przez pół sekundy on jeszcze chce pojechać do przodu i go tak zabuja, jednak no mi się ani razu nie przewrócił. Dobra, teraz na dole, jak widzicie, są te tryby pracy. Ja go ponownie odpalę. I teraz mamy tutaj wskaźnik baterii, który nam pokazuje stan naładowania i to tutaj znaczy, że pracuje nasz mop i dozowana jest woda. I teraz zobaczcie, wyłączę mop, więc automatycznie gaśnie nam ta kontrolka i mamy tryb max, pojawia się napis max.
Po zgaszeniu przyciskiem odkurzacz też jeszcze chwilę sam wciąga i to się właśnie domyślam, że jest po to, żeby wciągnąć jeszcze to, co tam w nim zostało. Są tu też oczywiście wskaźniki, jeżeli nam się pływak <laughs> zapełni nam się pojemnik, zadziała pływak, to tutaj się też wyświetli na czerwono. Dobra, słuchajcie, tak wygląda samo działanie odkurzacza. Teraz co bym chciał Wam jeszcze pokazać? To, że manewrowanie odkurzaczem ma dosyć ograniczone ruchy. To jest maks. Już dalej się nie da skręcić. Odkurzaczem klasycznym, jaki miałem od Ryobi, dało się dużo więcej skręcić, tym się nie da. Czy to przeszkadza w użytkowaniu, jako że już jestem po użytkowaniu? Nie, jest wystarczające. Czasami jest tak, że mimo to już jest maksymalny skręt i ja go jeszcze ręcznie sam skręcam, więc czasami faktycznie go troszkę unosiłem. Kolejna rzecz, ze względu na budowę, odkurzacz nie ma funkcji wjeżdżania gdzieś pod meble. Pokażę Wam, jaki jest maksymalny przechył. Zobaczcie, widzicie? Już się szczotka podnosi, czyli pod meble no tyle, co szczotka wjedzie, wjedziecie, natomiast nie położycie totalnie pionowo odkurzacza, poziomo, przepraszam, na ziemię. Też się to nie da ze względu na ten duży kosz. I właśnie, duży kosz. Kolejna rzecz, którą Wam pokażę, bo zobaczcie, jak się patrzy z tej strony, to wygląda, jakby ten kosz na akumulator przeszkadzał przy przystawieniu odkurzacza do ściany. Jednak odkurzacz jest tak wyprofilowany, że praktycznie to wygląda na to, że mniej więcej się to licuje, słuchajcie, z dolnymi kołami. Natomiast jeżeli macie stację zasilania, no to ona w ogóle troszeczkę to dystansuje i wtedy nie ma żadnego problemu. Sama rączka na górze jest ogumowana, więc tym się wygodnie pracuje. Natomiast co jeszcze chciałem powiedzieć, to odkurzacz jest naprawdę cichy. Mój poprzedni odkurzacz, jaki testowałem na moim kanale, czyli ten odkurzacz HP z najwyższej serii z pierwszego rzutu, bo teraz już są nowe, to słuchajcie, no jest sporo cichszy, dużo bardziej przyjemny ten odgłos. W ogóle na trybie tym klasycznym, nie trybie maksymalnym, czyli tym, no to naprawdę jest przyjemne, takie delikatna praca odkurzacza. Jak włączymy tryb max, oczywiście, że jest głośniej, jednak ciągle jest to naprawdę, naprawdę, powiem Wam, nieprzeszkadzające. Miałem odkurzacze Ryobi, ten pierwszy bezszczotkowy, no to strasznie świszczał. Ten jest naprawdę spoko. Dobrze, skoro i tak już tutaj no, troszkę zamopowałem <laughs> tą mega czystą podłogę warsztatową, przyniosę coś, rozleję coś, coś rozsypiemy i zobaczymy, jak on działa. Dobra, słuchajcie, co ląduje w kuchni na podłodze? W zasadzie wszystko. <laughs> Dlatego taki test, wiem, że może średnio wygląda. No w ogóle powiem Wam szczerze, że jak sobie przeglądam Instagrama Ryobi i tam takie sprzęty są testowane w turbo ładnych, nowoczesnych domach, to ja tu wyskakuję z moim warsztatem, każda kafelka inna i coś rozsypane. Ale dobra, znacie mój kanał, tu muszą być testy typowo praktyczne. Słuchajcie, wylane mleko. Mleko, nie woda, dlatego że będzie po prostu widać, jak jest zebrane. Potem mamy płatki górskie, potem mamy klasyczne płatki kukurydziane, tutaj plama z keczupu i tam <laughs> surówka. No, z surówką.
Ogólnie takich testów sam nie robiłem i sam jestem po prostu ciekawy, czy takie spore kawałki jednak zostaną wciągnięte przez ten mop gdzieś tam do tego zbiornika. Teraz tak, odpalamy sobie odkurzacz w trybie max i zobaczymy, jak to pójdzie. Najbardziej zastanawiały mnie te płatki, czy one, bo tu na początku troszkę je pokruszyłem, tam dalej są, jak widzicie, spore. Próbujemy. No i proszę bardzo, po jednym przejeździe nie zostało kompletnie nic. I właśnie jest to, co mówiłem, 35 erwatów, niby malutko, ale ze względu na to, że tu jest mop, który dociska mocno do podłogi, nie klasyczna szczotka, która gdzieś może pominąć, gdzieś może wyrzucić to tak naprawdę nam spod odkurzacza. Tutaj jest to świetnie zebrane. Do tego testu wyczyściłem sobie ten pojemnik i zobaczcie. Cały syf, to wszystko jest w środku. I tutaj od razu mała uwaga, czyśćcie ten pojemnik dosyć regularnie, ze względu po prostu na nieprzyjemny zapach. No ja jak zostawiłem na 2 dni, bo gdzieś tam przemopowałem troszeczkę, no to chyba nie muszę mówić, jaki się wydobywał zapach po otwarciu. Od razu mówię, nic nie śmierdziało z odkurzacza samo z siebie. Dopiero jak się wyciągnie ten pojemnik, no to wiadomo, wtedy możemy poczuć nieprzyjemny zapach. Także jak widzicie, wciąga to naprawdę dobrze. Zaschnięte plamy? Tu jest klasyka, dużo zależy od plam i od, słuchajcie, po prostu tego, jaką macie kafelkę. Jeżeli to jest panel, to łatwiej jest to z panela, który nie ma żadnych struktur. Jeżeli są jakieś struktury, gdzieś tam zaschnięty ketchup na przykład wejdzie, no to oczywiście, ale wiecie, jak jest zaschniętym ketchupem? Jak on poleży z godzinę, to ten odkurzacz go rozpuści. Jak on <laughs> będzie cały dzień, to nawet paznokciem jest ciężko go zeskrobać czasami, wiecie, o czym mówię. Natomiast tutaj, no szok, jak to dobrze zebrało te wszystkie zanieczyszczenia. A w ogóle słuchajcie, jeszcze jeden mały test. To, co tutaj widzicie, to są oczywiście igły ze świerku, z żywej choinki. Dlaczego igły? Co to w ogóle za wyzwanie? No nie wiem dlaczego, ale poprzednie dwa odkurzacze klasyczne Ryobi, jakie miałem, miały, słuchajcie, dosyć problemy z tymi igłami. Zostały często przez turboszczotkę tą wyrzucane gdzieś do przodu, do tyłu i tak dalej. Dlatego chcę zobaczyć tutaj. Tutaj odpalę odkurzacz bez mopowania, w sensie nie będę dawkował wody i w trybie standardowym, nie turbo. Troszeczkę cofnę statyw i zobaczmy.
No nie, słuchajcie, rewelacja. Wszystko zostało od razu ściągnięte, nic się z odkurzacza nie wysypało, także tutaj test zdany na 100%. Dobrze, słuchajcie, jak pewnie się domyślacie, ciężko jest pokazać taki odkurzacz na teście. Takie rzeczy, jak zrobiłem teraz, czyli rozlanie czegoś, rozsypanie, przeważnie wychodzi ok, ale ważniejsze jest użytkowanie odkurzacza w praktyce po dłuższym czasie, dlatego ja takie sprzęty używam najpierw, żeby troszeczkę opowiedzieć. I teraz Wam właśnie zrobię to, z czym jestem najlepszy na tym kanale, czyli gadanina. Słuchajcie, do rzeczy. Odkurzacz ten, kiedy dostałem, w ogóle to tak, no wiecie, to jest współpraca i niektórzy myślą, że na współpracach są tylko superlatywy. Ja zawsze na początku filmu mówię, że producent no nigdy mi nie narzuca, co mam mówić i mogę mówić o wadach. I tutaj właśnie Wam powiem o wadach, a może nie tyle o wadach, no bo to jest też sprzęt, który musi się dopasować do użytkownika. Będzie zależało dużo to, czego od niego oczekujecie, to jakie macie podłogi, jakie macie mieszkanie, więc wtedy pytanie, czy do Was będzie dobrze dopasowany taki sprzęt. Do rzeczy, jak ja go dostałem, otworzyłem, pierwsze wrażenie, wow, ale maszyna fajnie wygląda, fajnie wykonana, fajna kolorystyka i tak dalej. A co było potem? No potem znalazłem sporo minusów. Słuchajcie, jakie znalazłem minusy? Pierwszy, który już Wam pokazywałem. Oczywiście potem do rzeczy Wam powiem, czy któreś się rozwiały w praktyce, czy któreś pozostały i tak dalej. Ale pierwszy minus był dla mnie taki, że jest mały promień skrętu. Mówię, kurczę, to manewruje o połowę mniej niż ten klasyczny odkurzacz Ryobi. Ok. Druga rzecz, słuchajcie, kiedy nim sobie na szybko pomanewrowałem, ja kolanem często haczę o ten pojemnik. Nie wiem, czy to jest kwestia mojego ułożenia, czy przy moim wzroście tak to wygląda. No ja zahaczam kolanem czasami o ten pojemnik. Nic się nie dzieje oczywiście, ale po prostu jest takie uderzenie, on się wtedy gdzieś tam otwiera i strzela. To jest kolejny taki minus, jaki znalazłem. Kolejna rzecz, słuchajcie, już jeśli chodzi o samo użytkowanie, jak zobaczyłem, jak on wygląda, to to, co Wam powiedziałem na początku filmu, właśnie wtedy na to wpadłem, że to jest bardziej, kurczę, mop niż odkurzacz. I zacząłem się zastanawiać, czy on spełni się w moim mieszkaniu, gdzie często jest tak, że trzeba coś tylko szybko odkurzyć, bo coś się rozsypało, a niekoniecznie myć całą podłogę. No okej, no ale powiecie, że mogę przecież włączyć go w trybie odkurzania i po prostu odkurzyć. Tak, tylko dwie rzeczy. Słuchajcie, pierwsza jest taka, że każdorazowe odpalenie odkurzacza zawsze go odpala od razu z dozowaniem wody. Czyli musimy bardzo szybko nacisnąć przycisk, żeby wyłączyć dozowanie chemii. Okej, bo wiecie, że można się do tego przyzwyczaić, że przecież jak ja go włączę, to co on tam zdąży dozować tej chemii niewiele. Tak, tylko że druga rzecz. Jeżeli na przykład dnia danego. Coś będziecie nim odkurzać z mopem, czyli będziecie dozować chemię. Mop jest mokry. Jeżeli go odstawicie, to ten mop sam z siebie nie wyschnie i to potrafi nie wyschnąć przecież do następnego dnia. To oznacza, że jeżeli będziecie chcieli za godzinę, dwie czy nawet rano następnego dnia coś tylko odkurzyć, to mop będzie dalej mokry lub wilgotny i zawsze będziecie zostawiać lekkie plamy. Ogólnie, jeśli chodzi o wysychanie podłogi, to na początku, no inaczej, on jest niby 3 w 1, czyli odkurzacz, mopowanie i osuszanie, ponieważ ciągnąc automatycznie on osusza tą podłogę i mop. Więc osuszanie działa dużo lepiej na trybie turbo. Tutaj teraz nie pokażę, no na tym, o, pokażę jednak, czyli na trybie max. Więc wtedy jest to lepiej wsysane i lepiej osusza podłogę. I teraz tak, jak na początku sobie przejechałem po panelach, włączyłem oczywiście ten tryb max i zobaczyłem, że no dalej te panele są mokre. Stwierdziłem, że to tak średnio działa. Jednak jak mam być szczery, no wiadomo, że on nie osuszy do zera, no bo kręci się ciągle mokry mop. Jednak jak mam być szczery, to tutaj się myliłem, ponieważ podłoga sama z siebie dosyć szybko wysychała, według mnie szybciej niż tradycyjnym mopem, po którym trzeba troszeczkę odczekać, żeby to wyschło. Tutaj dosyć szybko się to osuszało samo z siebie potem, czyli tej wody faktycznie dużo nie zostawało. No i teraz tak, słuchajcie, jak to zaczęło wyglądać, no bo to wszystko, co Wam teraz opowiedziałem, to były takie moje pierwsze wrażenia po odpakowaniu tego akumulatora. I teraz od razu powiem tak, promień skrętu? Nie, nie jest to dla mnie problemem. Na początku myślałem, że słabo manewruje, że będzie się tym ciężko pracować. Nie, jednak nie. Dla mnie podczas pracy jest wystarczająco. Ten minus został rozwiany. Obudowa akumulatora, tak, haczę o nią kolanem. Akurat nie jest to nic wielkiego. Ja o nią zahaczam kolanem. I teraz ta cała sprawa z tym, że on jest tam ciągle wilgotny i tak dalej. Okej, ale zacząłem go używać i po prostu zapomniałem o tym. Potrzebowałem coś odkurzyć, coś się rozlało. Odpalałem ten odkurzacz, przejechałem i miałem spoko. I to w zasadzie za 5 minut wyschło. Nie zostawiało to smug. Oczywiście, jeżeli dozujecie chemię, bo z samą wodą może być różnie. I to fajnie doczyszczało. I do momentu, ciągle taki byłem pomiędzy, 50-50, wiecie o co chodzi, nie? Czy to jest to, czego ja potrzebuję? <laughs> Do pewnego dnia. Moja, słuchajcie, dwuletnia córka ma teraz taką zabawę, ma takiego kitchen helpera, gdzie pomaga mamie zmywać i wszystko robić. I słuchajcie, tam przy blacie, na podłodze jest jeden wielki Armagedon. I dziewczyny się bawiły, ona sobie coś tam zmywała, mnóstwo wody, bo bierze tam jakieś kubeczki, mnóstwo, słuchajcie, wody, nie wiem czy nie z litr, jak nie więcej, na kaflach w kuchni. Wysypana jakaś mąka, bo robiły naleśniki, spadły jakieś resztki, nie wiem czego tam w ogóle, jakiejś krojonej papryki.
No i patrzę na ten Armagedon i żona już z przyzwyczajenia zaczęła tam rzucać ręczniki kuchenne, żeby to wycierać. I ja mówię, czekaj, czekaj, odpalimy to. No i słuchajcie, i wtedy po prostu <laughs> zacząłem uwielbiać ten odkurzacz mop, zwał jak zwał. Odpaliłem, przejechałem po tej wodzie, słuchajcie, fakt, że zapełniłem cały zbiornik tym jednym przejazdem. Wszystko, co tam wylądowało, zostało wciągnięte. Woda, mąka, jakieś resztki, przy okazji plamy, które były na podłodze, zostały usunięte. I to zostało na tym trybie turbo w miarę fajnie osuszone i podłoga była nie dość, że z tego brudu, z tej wody wszystko zebrane, to jeszcze była wyczyszczona. I wtedy się przekonałem na 100% po prostu. Okej, jest to mimo wszystko ciągle urządzenie, które jeżeli mamy dywany, no to nie zastąpi nam tradycyjnego odkurzacza. Chociaż ja wjechałem tym na krótkie włosie, no spoko, no co, no nic się nie działo, ale no wiadomo, będzie lekko mokry dywan, natomiast dłuższe włosie już zacznie się wciągać w rolkę. I po tej sytuacji naprawdę stwierdziłem, że akurat dla mnie jest to naprawdę bardzo fajne urządzenie. Ale tak jak mówię, te urządzenia muszą być skrojone pod Wasze potrzeby, pod Wasze mieszkania przede wszystkim. Jeżeli macie mieszkanie z twardymi podłogami, nie macie dywanów, nie macie też pięter, półpięter, dużo schodów, bo jest dosyć ciężki, albo jeżeli Wam nie przeszkadza taka waga, no to naprawdę fajna opcja. Ja jedyne co to podszedłem do tego po prostu tak, że ciągle jest ten mop wilgotny, jeżeli go na co dzień używamy, a że nie zawsze chciałbym używać, no wiecie, no po prostu nie zawsze chciałbym mieć wilgotnej podłogi. Jednak no z drugiej strony, no co to ma za znaczenie? No skoro mam zawsze czystą, to tak naprawdę jest bardzo fajnie. Na takie rzeczy wpadłem po jakimś krótkim użytkowaniu. Z plusów to oczywiście to, jak widzieliście, jak fajnie działa, w sensie jak fajnie tutaj wciągnął wszystko, co mu tutaj przygotowałem do testów. Fajny odgłos, jest cichy, niedrażniący jest taki ten odgłos. I to, że mimo wielkiej wagi bardzo fajnie się nim prowadzi. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, no bo oczywiście ja to będę używać teraz cały czas, zbliżają się święta, więc sporo będzie tych porządków, sporo będzie akcji w kuchni, w których on się będzie musiał spisać. Jak się spisze, to możecie też pytać w komentarzu, jeżeli coś mam dla Was sprawdzić. Tutaj też Ryobi na swojej stronie chwali się, że można przy krawędziach bardzo dobrze dojść i do tego jest prawa krawędź przewidziana, bo tutaj lewa jest zabudowana. Pokażę Wam to troszeczkę bardziej. Zobaczcie. Widzicie? Tutaj od krawędzi lewej, jeżeli będziemy trzymać odkurzacz i patrzeć na niego od góry, no to mamy spory dystans, jednak strona prawa, no to faktycznie mop jest bardzo blisko krawędzi. Myślę, że jakieś pół centymetra nie jesteśmy w stanie doczyścić. Jednak ogólnie no, nie widziałem jeszcze rozwiązania, które tutaj by wyczyściło na zero. O, słuchajcie, właśnie chciałem zmienić kadr i w ogóle jak przed chwilą dla Was odkurzałem na podłodze tutaj w warsztacie te wszystkie syfy, To ja od razu tylko podniosłem tutaj odkurzacz, przyniosłem statyw i zacząłem nagrywać dla Was to podsumowanie i jak teraz patrzę na podłogę w piwnicy, to ona już jest sucha, a tutaj jest, czekajcie, zerknę, 16 stopni, tak? Więc tu nie ma upału, żeby to samo z siebie tak szybko wyschło. I też to czuć po mopie, że on nie jest taki turbo mokry. O, igiełka jedna wypadła, gdzieś się przykleiła, że on nie jest turbo mokry. No jest oczywiście mokry, ale no nie da się z niego wycisnąć wody. Dobrze, myślę, że na ten film to będzie wszystko ze względu na moją gadaninę i tak pewnie sporo trwał. Tak jak mówię, jak macie pytania, pytajcie w komentarzu. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.